Witam serdecznie. Pomimo gry naszych reprezentantów postanowiłem nagrać ten film. I dlaczego jest on tak późno? A to ze względu na to, że miałem ważną sprawę do zrobienia. Otóż po prostu opłakiwanie tego spotkania. Jakby ja też jestem człowiekiem i mam swoje emocje. I ogólnie to spotkanie to mnie doprowadziło do takiego skraju. Ale powiem tak, trzeba widzieć pozytywy. Trzeba cokolwiek ugrać z Francją, cokolwiek. My nawet tego nie wygramy. Ale żeby gola strzelić. Zapraszam do symulacji Szkocja-Węgry jeszcze na koniec tego zwariowanego dnia. O, 21:36, jednak nie idealnie otworzyłem ten telefon. Zapraszam serdecznie na Szkocja-Węgry. Już za chwilę to już mówię. Dobrze. Stuttgart Arena, 23 czerwca, niedziela. Miejmy nadzieję, że po tym zwariowanym piątku, w którym reprezentacja Słowacji niemal wygrała z Ukrainą, Austria wygrała pewnie z Polakami, co zapewniło straszny ból Polakom. Zobaczymy niesamowite emocje w meczu Szkocja-Węgry. Niezmiennie dla Was komentuje Patrykosikk. I zapraszam Was do tego, miejmy nadzieję, ciekawego spotkania pomiędzy Szkocją a Węgrami. Oby się nagrało. Hymny, które raczej nie lecą, to jest dość ciekawe, jeśli te hymny nie lecą. Mam nadzieję, że w prezentowaniu składów nie będzie aż takiego obciążenia konsoli. Bardzo przepraszam za wszelkie problemy techniczne. Składy drużyn. Teraz przewijane będą składy Szkocji. W bramce Ginn. Dalsza linia Tierney, Hanley, Henry. Dalej od pomocy Robertson, McGregor, Gilmour, Ralston oraz McTominay z przodu. I w ataku McGinn i Adams to zawodnicy, którzy ten skład uzupełniają w roli dzisiaj napastników. Chyba ciekawi mi McGinn, który jest nominalnie środkowym pomocnikiem. Jest to dość ciekawa sprawa. Oczywiście mniejsza, już że konsola hałasuje. Ja się bardziej boję, że procesor się przegrzeje. Tego się boję, ale człowiek się czegoś więcej boi, to się wydarzy.
Chociaż nie wiem. Pewnie się nie wydarzy, ponieważ mamy skład Węgier. Skład Gulácsi, dalej w obronie Dardai, Orban, Lang, formacja 4-2-1, pomoc Kerkez, Schaffer, Noji, Bolla, Szalai, Szoboszlai i w ataku Varga. Jak mówiłem, pozwoliłem sobie pominąć, bo ten hałas mnie przeraża nie tyle, że on będzie przeszkadzał, bo gdzieś tam już kto mnie śledzi, to wie, że ta konsola zawsze hałasowała. Ale jednak, kurczę, <laughs> nie chcę, żeby się przegrzała. Chcę to dograć do końca. Hanley, Tierney. Co by gadać o tym meczu z Polską? Podsumowałem to w dwóch słowach na relacji na Instagramie, w dwóch słowach. W jednym zdaniu, w dwóch zdaniach, ale to bardziej chodziło o jedno zdanie. Zdanie dość dobitne, ale zdanie, na które <laughs> nie powinienem sobie pozwolić przez jedno słowo, ale jednakże pokazuje bardzo wiele, bardzo wiele, jak bardzo zawiedli nas reprezentanci, jak bardzo. Bo to, że przegramy, to ja wiedziałem. Oczywiście byłem osobą, która pompuje balonik i jestem tego świadom, ale przegraliśmy w takim stylu jak zawsze. Nic więcej. Jak to powiedziałem, gramy, może przegraliśmy, ale za to graliśmy fatalnie. Czy tutaj w ładnych słowach powiedziane. No bo wiadomo, że za słowa, <laughs> jakie takie słowa nie usuną mi filmu, ale tu jednak trzeba uważać. Będę te mecze traktował jako taki podcast tematyczny związany z danymi meczami czy z Euro. Mam nadzieję, że taka forma Wam się podoba oczywiście. Mecze prawdziwe będę komentował oczywiście normalnie, ale gdzieś tam jest to taka moja forma, gdzie mogę podjąć refleksji na temat piłki nożnej. Mam nadzieję, że głównie piłki nożnej. Andrew Robertson, teraz McGregor i strzał, a broni to Peter Gulácsi. Nie zobaczymy powtórki, bo tak to wychodzi. No. Gulácsi piąstkuje. Adams. Gilmour! To był taki... Co jest? Co jest? Nie wierzę, widziałem tą piłkę poza bramką, nagle patrzę, ona jest już w bramce. Co się tutaj wydarzyło? Ta moja reakcja wyraża więcej niż 1000 słów. Co teraz zrobił Gulácsi? Piłka odbita od jego głowy. Byłem przekonany, że ona już wyszła na rożny. Ja mówię, kurczę, no nie będzie z tej akcji, będzie rożny, chciałem powiedzieć. Ale jednak bramka padła. Co zrobił w tej sytuacji Peter Gulácsi, to ja normalnie teraz normalnie łapię się za głowę. To jest niesamowite. Węgrzy będą próbowali odpowiedzieć, ale To jest zabawne. Dlaczego takie sytuacje? No dobra, lepsze sytuacje się też zdarzały w tych meczach Euro, ale jednak niech takie sytuacje też padają. No, bramka Calafioriego, gdzie niestety pomylił gdzieś tam orientację na boisku, że uderzył do bramki do tej, której nie potrzeba było. McGinn. I oczywiście jest to taki suchy żart, ale jednak <laughs> no Calafiori strzelił bramkę dla Włochów, ale jakimś cudem przegrali. Jak to się stało? Ciekawe. Ale jednak no tutaj nie będzie samobuja dla Gulasziego. Nie ma raczej takiej opcji. To była po prostu interwencja. <laughs> Jakkolwiek można to nazwać interwencją, to jednak była to interwencja. Chociaż nawet dzisiaj tak śmiesznie nie było w meczu z Polski z Austrią. A mogło być śmiesznie, chociaż to by poprawiło te dzisiejsze humory. Tierney. No, tak powiem szczerze, że dopóki gdzieś tam nie zastąpią jakiejś zmiany w ogóle w polskiej piłce, bo ja nie chcę tutaj klątw wrzucać żadnych, ale jeśli chodzi o polskie drużyny w europejskich pucharach, to my też wiele nie zdziałamy. Jedynie Lech jakieś tam nadzieję zrobił w LKE, ale to też przegrali też w swoim stylu. Lech Poznań, więc jakby tutaj chodzi o reprezentację. Polska piłka nie funkcjonuje. Gdzie, patrzcie takie coś, to mogę do tej refleksji się już odnieść. Mało mówię o tym meczu, ale kurczę, mnie wzięła taka refleksja. Gdzie mamy polską ligę. Zawodnicy z czołówki przegrywają z Puszczą Niepołomice. Na pewno był to Lech, nie chcę zapeszać, czy to była Legia, z Puszczą Niepołomice. Drużyną, która w tym sezonie debiutowała w Ekstraklasie. I czy my mamy mieć jakiś prognostyk na to, że polska piłka się zmieni? Probierz nie jest to twórcą, Probierz zrobił swoje, ale jeżeli widać, że tutaj leży nasza piłka u podstaw, to nie wiem. Dlaczego nie ma myśli szkoleniowej, kurczę, zagranicznej, w sensie jakby... Bo ktoś może mnie teraz źle zrozumieć, że ja chcę kopiować, ale chodzi o to, że dlaczego tutaj nie korzystamy z pomysłów, które już tam funkcjonują w światowej piłce, w europejskiej przynajmniej. Teraz uwaga, Lang na spalonym i kończymy pierwszą połowę. Ja do tego tematu za chwilę wrócę bez cięcia, ale jednak wolę, gdy leci mecz, bo wtedy się lepiej słucha. Myślę, że taka forma takiego podcastu może Wam się spodobać. Tak mnie jakiś czas temu wzięło, żeby pewne refleksje dotyczące piłki nożnej mówić, nawet jeśli nie są związane z meczem. Chyba że Wam to się nie podoba, wszelkie głosy krytyki, jestem gotowy. Bolla wchodzi za niegonego. No i tak. Polska piłka nie funkcjonuje. Uwaga, Szoboszlai.
Jak my mamy cokolwiek osiągnąć, jak to wszystko u podstaw leży? W sensie ja nie mówię, że mamy ściągać, kurczę, myśl szkoleniową z zagranicy, ale jednak to powinno nadarzyć się refleksja, że zawodnicy tacy jak Urbański, Zalewski czy Zieliński, zawodnicy, którzy przez większość czasu grali w lidze włoskiej. Oczywiście wiem, że Urbański wychodzi się z ekstraklasy, ale on już w wieku młodym grał w lidze włoskiej. Oni potrafią grać. Pomimo tego, co jakby można mówić, że Zieliński grał tak i tak, ale jednak on potrafi grać. Zawodnicy z Ligi Włoskiej. Zalewski wychowany przecież we Włoszech jako dziecko i tak dalej, i tak dalej. Ta myśl szkoleniowa działa. Zawodnicy, którzy wywodzą się z ekstraklasy, szczególnie ze środowisk niestety Lecha Poznań, czy też jakichkolwiek, głównie Lecha Poznań, bo gdzieś tam to wszystko było widać w Lidze Konferencji Europy. To zawodnicy, którzy mają mental taki, że ostatecznie pomimo dobrego potencjału presja ich wykańcza. No, nie wiem, w sensie nie wiem, co jest w tym. To nie jest rozwiązanie problemu, ja ekspertem nie jestem, ale kurczę, no jeżeli my nawet w klubowej piłce nie osiągamy sukcesów, to gdzie mamy w reprezentacji Polski? No zobaczymy. Zobaczymy mecz z Francją. Mecz o honor. Honor, którego niestety nie odzyskamy w tym turnieju już. Patrząc na to, że nawet Mbappe ma zagrać, Nego. Oczywiście na wszelkie głosy krytyki jestem gotowy, tylko to nie chodzi o to, że jak ktoś będzie mnie wyzywał, to mnie to boli, tylko chodzi o to, że po części, jeżeli nie ma argumentów, to za bardzo nie rozumiem, w czym się pomyliłem, w co zrobiłem jakby coś, co powiedziałem jakby nie tak w kwestii tego właśnie, co mówię, miejsce Christiego Ralton. Dlatego zamiast wyzywania jednak preferuję tutaj argumenty i konstruktywną krytykę. Byłoby bardziej ciekawie się działo, jakby w komentarzach różne takie opinie przede wszystkim się pojawiały. A teraz <laughs> nie ma nic. Ale to tak mówię, bo może źle to przedstawiłem. McGinn teraz strzelał, ale jednak coś w tym, że polska myśl szkoleniowa niezbyt działa. Nie winię tutaj oczywiście Michała Probierza, ale patrząc na to, że ci zawodnicy, którzy przez dłuższy czas grali w Ekstraklasie, coś takiego mają w sobie, że w piłce reprezentacyjnej nie mają żadnych sukcesów, nie rozwijają się jakoś mocno. No, nie wiem, w czym jest problem. Trzeba <laughs> zapytać ekspertów. Nie wiem, może wkrótce się nadarzy okazja, prowadząc wywiad z jakimś tutaj ekspertem od polskiej piłki, więc może się czegoś przekonamy, ale Z kim można ten wywiad zrobić? No jakby to już jestem ciekawy, kto może tutaj wiedzieć? Christie, Kerkez. Bałem się, że nie zdążę tutaj powiedzieć wszystkiego, ale może mniej komentowałem mecz, co może jeśli chodzi o komentowanie będzie się zdarzać, ale jednak częściej chcę ten mecz komentować. Probierz nie jest cudotwórcą i nawet jeśli on dobrze sobie w ostatnim czasie radził, to jednak no jeżeli nasza reprezentacja nie może, nie chce <laughs> grać dobrze, to grać dobrze nie będzie. Shankland w miejsce Adamsa. Nie jestem tutaj od krytyki, bo warto pochwalić Krzysztofa Piątka, Zalewskiego, Urbańskiego, między innymi również Modera, jeśli chodzi o te indywidualności. O dziwo nie wymieniam tutaj Roberta Lewandowskiego. No zastanówcie się wspólnie, czemu go tutaj nie wymieniam. I nie uważam, jak to też pisałem na relacji, że Lewy nie jest słabym piłkarzem, ale jednak zastanówmy się poważnie, dlaczego przy zawodnikach, których można pochwalić, nie wymieniłem tutaj Roberta Lewandowskiego. Kerkez. Szalaj, Soloj. No jeżeli chcecie taki bardziej godzinny podcast na temat reprezentacji Polski, to ja w tym się czuję jak ryba w wodzie. Dajcie znać w komentarzach, bo naprawdę to może być coś ciekawego. Szafir. Przy okazji można wywiad walnąć, ale zobaczymy. Zobaczymy z kim. Nej. Gun. Ale tak kończymy tą pierwszą połowę. No niesamowite. Niesamowite, że Szkocja wygrywa z Węgrami po takim fatalnym golu, a przez większość czasu nie działo się w tym meczu zbyt wiele. Albo nie zwracałem uwagi, ale raczej nie działo się zbyt wiele. No Szkocja, to już trzecia kolejka. Szkoci. Jeszcze to sobie pozwolę przeanalizować potem, ale chyba wychodziliby z trzeciego. Dziękuję serdecznie za uwagę. I zdaję sobie sprawę z tego, że pewnie o tym gadaniu reprezentacji Polski spowodowałem. Ja to też będę patrzył na statystykach, że czas oglądania tego filmu się bardzo skróci. Ale nie odbiegajmy w przeszłość. Mam nadzieję, że to wszystko wyjdzie tak dobrze, że będzie to bardziej zachęcało do słuchania do końca niż zniechęcało. Zobaczymy. Eksperymentujemy dalej z tym formatem symulacji, wprowadzamy nowe, nowe nowości. Dziękuję serdecznie za uwagę i do usłyszenia.